Monika Figlarowicz, jestem podologiem w gabinecie Satin. Modzele to twarde skupiska zrogowaciałego naskórka, przeważnie o żółtym zabarwieniu, wynikające z deformacji stóp lub niewłaściwej pielęgnacji, na przykład nadmiernego usuwania naskórka w zapleczu domowym. Umiejscowione są przeważnie w okolicy podeszwowej stóp, na piętach, na przodostopiu czy na paluchach. Zabieg polega na bezbolesnym, mechanicznym usunięciu naskórka, wyrównaniu jego powierzchni oraz dobraniu odpowiedniego preparatu. Aby utrzymać skórę stóp w dobrej kondycji, zabieg należy powtarzać regularnie, stosując się do zaleceń podologa. Powstawanie modzeli można ograniczyć do minimum, dobierając odpowiednie wkładki ortopedyczne z asortymentu naszego gabinetu.